Troszeczkę nisko tu mamy, ale witam Was z kilogramem cukru i sodą oczyszczoną, bo dzisiaj będziemy robić dalgonę właśnie z całego kilograma cukru. Znowu będzie słodko. Moja psychika właśnie odpoczęła od wcześniejszej dalgony, a teraz stwierdziłam, że chcę zrobić coś spektakularnego, coś wielkiego. No i kilogram cukru właśnie mi w tym pomoże, więc zapraszam. Przygotowałam sobie już moją dzisiejszą arenę, czyli papier do pieczenia na prawie pół stołu, a ma tak długość mniej więcej mojej ręki, więc no jest git. Drugi mój bohater dzisiejszego filmiku, czyli garnek z płytą indukcyjną i będę wszystko mieszać taką piękną łyżką, którą dostałam od taty w prezencie. Dziękuję. Kocham cię, tato. Najpierw to sobie wszystko otwórzmy. Mam troszeczkę głośną płytę indukcyjną, więc pozwólcie, że dam jakąś muzykę w tle, no bo troszeczkę też to zajmie. Lecimy! O mamo! O, zmęczyłam się. <laughs> Teraz tak. Żeby to było ładne, równe. O, zastyga, zastyga. I będę to przygniatać kawałkiem mebla, bo nie mam in-, czym innym, ale ma też tą yy, folię do pieczenia, więc yy, yy, chyba dam radę. Ale jeszcze poczekam sekundkę, by to ostygło. Znając życie i moje szczęście, Poczekaj tam, poczekaj tam. Jeszcze reanimacja. Tada! O! O nie, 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 nie. Nie, dalgona. Dalgona. O kurde. Jeszcze. Dobra. Chyba teraz powinno być ok. I, i sorry, użyję brytwanki, bo nie mam nic innego. Powiedzmy. Jakby to troszeczkę jeszcze przygładzić, żeby to jakiś kształt miało. Dobra. Jej! To teraz studzimy i czekamy. I teraz pytanie, czy warto było szaleć tak? Owszem, warto było, bo mam teraz przed sobą ogromną dalgonę z kilograma cukru. Co prawda, jak mama zobaczy garnek, to mnie zabije, ale dalej warto było. Ja tu mam te centymetr i sobie po prostu zmierzę średnicę tego. trzydzieści osiem centymetrów! Ja nie mogę. To nadal jest odrobinę ciepłe, ale... Dobra, ściągam to. Ściągam z papieru i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pa, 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 pa. Błagam, tylko się nie złam.
Czy wy, czy wy to widzicie? Ogromna dalgona! Udało mi się, jeszcze nie pękło! Mua. <laughs> Zając życie, zaraz pęknie. A, jaram się! Mam trzydziestoośmiocentymetrową dalgonę. trzydzieści osiem? trzydzieści osiem! Kilogram cukru, trzydziestoośmiocentymetrowa dalgona. Sukces! Czekam, aż po prostu mi to pęknie. Ja to wiedziałam, że podczas zdjęcia mi pęknie. Zrobiłam sobie zdjęcie chociaż. Mam nadzieję, że jakoś wygląda, bo mi się złamało w trakcie robienia zdjęcia, więc no... Ja to jestem takim troszeczkę pechowcem co do dalgony, ale mimo wszystko widzieliście, miałam trzydziestoośmiocentymetrową dalgonę. Nikt mi tego nie odbierze, tego mi nikt nie odbierze. Ale dobra, no skoro i tak pękło, to się pobawmy, bo czemu by nie? Zróbmy sobie ten challenge, no bo w końcu no dalgona do czegoś zobowiązuje. No to jedziemy. Igła przygotowana, jedziemy, bawimy się. No tu wiadomo, poszło. To nie wiem. To obrócimy to sobie ładnie. O ile mi znowu nie pęknie. Proszę, dalgono, daj mi chociaż trochę się pobawić. O, i tu pokażemy, że jest rozwalone. I jedziemy dalej. O! Ej, to, to było straszne. No, może nie.
Co prawda miałam już tradycyjnie nie robić, bo to była moja klęska, ale... No sorry, ale rozpuszczać cukru przy takiej wielkiej dalgonie to ja sobie podaruję. O, pęka. Znaczy pęka, ale w zagłębieniu, a nie w ten. Mocno odcisłam i chyba to jest e, klucz do sukcesu. Ta da da da! <laughs> O! Jej! Da da! Da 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 da! O. Znaczy no w sumie... Powiedzmy, powiedzmy, że udało mi się wyciąć koło. Boże. Muszę mądrze wybierać <laughs> kształty, bo jak widać gwiazdka mi nie idzie. Koło już mi wychodzi, więc trójkąt myślę, że też by mi wyszedł. A parasol to już pewnie niekoniecznie. Ale cieszę się! Ha, albo dobra, jeszcze sobie podrównam. Boże, cieszę się jak dziecko, bo udało mi się wyciągnąć kółko. A ciekawe, ile to kółko ma średnicy. Bo w sumie nie sprawdzałam. No i tak, oczywiście. Kupiłam teraz sobie centymetr, no bo czemu nie? Boże, jak ja się cieszę. <laughs> <laughs> Cieszę się! Koło, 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 koło. Koło to mój sposób na przetrwanie. Jak pójdę do takiej, do Squid Game, to wybie- pamiętajcie, nieważne co, wybierajcie trójkąty i koła. Wtedy wszyscy przeżyjemy. W tamtym odcinku pozdrawiam was z gwiazdką, więc w tym odcinku pozdrawiam was z kołem, z którego jestem bardzo dumna. Poszło na nie kilogram cukru i miało łączną średnicę trzydziestu ośmiu centymetrów, więc no większej dalgony jeszcze nie widziałam. Może ktoś się podejmie i zrobi z większej ilości. Ja tylko żałuję jednego. Tego nieumytego garnka. Ale gorąca woda załatwi sprawę, więc myślę, że chyba nie będzie tak źle. Mam nadzieję, bo będę wisieć gdzieś na podwórku przez to, że ubrudziłam tak garnek. Ale nie kończmy tak brutalnym akcentem. I dopóki jeszcze żyję, bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Mam nadzieję. Pa, pa! I do zobaczenia. A, i pamiętajcie, pijcie herbatkę i ubierajcie się ciepło, bo jest listopad, a listopad jest zimny. Pa, pa!